Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Turmoil, w grze, w której musimy stać się nieprzyzwoicie bogatymi potentatami ropy naftowej. I brzmi to dosyć trywialnie, ale naprawdę wczoraj to odpaliłem koło pierwszej, do piątej rano siedziałem i przeszedłem całą kampanię na normalnym poziomie trudności i stwierdziłem, że dziś przejdę na eksperta i będę chciał wam to pokazać. Polecam naprawdę dać grze szansę i obejrzeć odcinek do końca, bo warto. Wow, dzisiaj kobieta moja przyszła i siadła koło mnie i półtorej godziny siedziała, oglądała, jak tu klikam, i stwierdziła, że świetnie się to ogląda, więc mówię, hej, to może nagram w takim razie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej gry, spodoba wam się seria, spodoba wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, a będzie to dla mnie bardzo jasny sygnał, żeby nagrywać więcej. Myślę, że 20 tysięcy będzie całkiem w pytkę. Zaczniemy kampanię na poziomie expert, będzie tu tutorial, ale ja dodatkowo będę tłumaczył od siebie, bo już jakby bardzo dużo gameplayu tutaj rozegrałem. Mamy cztery postacie, każda z nich ma jednego perka, my bez tłumaczenia zagramy sobie Larrym. Larry ma dużo cashu, podpala cygara 100 dolarówkami, więc weźmiemy sobie jego i na początek każdej planszy zamiast 2000 dolarów zaczyna jakby z kwotą 2,5 tysiąca. Więc jak najbardziej go lubimy. Hajs się musi zgadzać, prawda, Larry? Wita nasz burmistrz. To jest ekran miasteczka. Tutaj będziemy mogli ulepszać różne rzeczy. Nasze dyliżanse, które będą dowozić ropę, nasze rury, żeby szybciej jakby ją wydobywać i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu zdobyć przewagę nad konkurencją, bo to nie jest tak, że jesteśmy tu sami, tylko pozostałe postacie, których nie wybraliśmy, są naszą konkurencją w tej grze. I zanim będziemy mogli pójść wydobywać ropę i zmierzyć się z nimi, musimy zajrzeć do ratusza, przejść na mapę świata i porozmawiać tutaj z burmistrzem i policytować jedną z parceli. Pierwszą z nich dostaniemy za darmo od burmistrza, a następne będziemy musieli się bić z innymi, bo być może na niektórych będzie więcej ropy niż na innych. W związku z tym dzieje się to na drodze licytacji. Tutaj było krótkie przedstawienie naszych przeciwników, a także nas. Na początku burmistrz daje nas tutaj krainy mamy cztery, później przejdziemy na pustynną, później tutaj na taką sawannę, żeby później pójść na lodowe tereny. Z czasem burmistrz będzie chciał odejść na emeryturę i będziemy mogli wykupować jakby udziały w ratuszu. Ta osoba spośród tych czterech, która jako pierwsza wykupi 50% udziałów, zostaje właścicielem wyspy burmistrza i wygrywa grę. A póki co zacznijmy. Każdy z nas tutaj, my jesteśmy Larrym, dostaje 20 tysięcy dolarów na start. I musimy to rozdysponować tak, by jak najmocniej pomnożyć ten kapitał. Pierwszy z budynków, który jest dostępny, one będą się z czasem odblokowywać, jest bank. W nim możemy wziąć pożyczkę, ale póki co tego nie potrzebujemy, więc po prostu wyruszymy już na pole. Kosztuje to 2,5 tysiąca dolarów, bo tyle dokładnie Larry zabiera ze sobą, ma troszeczkę więcej niż inni przeciwnicy. I teraz tak, zawsze zaczynamy od wysłania dwóch dozerów. To są goście, którzy poszukują ropy. Oni mają takie patyczki i sprawdzają, czy w ziemi nie ma ropy. Tutaj po lewej i po prawej widzicie dwa budynki korporacji, Left Incorporation i Right Incorporation. Oni skupują od nas ropę, możemy wysyłać dyliżanse do nich, które będą sprzedawać. Generalnie poniżej 1 dolara nie opłaca się sprzedawać, bo jest to nieopłacalne. I znalazł ropę gwizda, więc stawiamy platformę z odwiertem i zaczynamy wysyłać pomału rurę w dół, która się przewierca. I tak oto znaleźliśmy olej. Stawiamy sobie teraz dwa dyliżanse na przykład i zaczynamy sprzedawać w lewej korporacji tutaj. Jeżeli tak się okaże, że obydwie by miały bardzo niskie ceny, to możemy wybudować silos po to, żeby przechowywać ropę do czasu, aż troszeczkę poprawią się ceny. Ten tutaj też znalazł ropę, więc stawiamy drugą platformę wiertniczą i prowadzimy rurę w dół. Zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć. Na początku musimy być bardzo ostrożni z pieniędzmi, bo może być tak, że nam się skończą. Tutaj też znaleźliśmy ropę, więc dwa kolejne dyliżanse przypisujemy do prawej korporacji i zaczyna być tu na początek całkiem wydajnie. Czas mamy w przypadku pierwszej planszy do końca marca, w przypadku kolejnych do końca czerwca, a koniec końców będziemy mieli czas przez cały rok, żeby wydobyć maksymalnie dużo ropy na tych terenach, także warto inwestować te pieniądze. Wchodziliśmy mając 2,5 tysiąca dolarów, fajnie by było wyjść przynajmniej na zero, prawda? Tutaj widzę, że niebieski idzie tu, żeby zebrać jeszcze trochę z tej platformy, bardzo dziwnie, ale tu już widzę, że i tu, i tu pomału zaczynają spadać te ceny, więc zbudujemy sobie w tym momencie silos na środku i do niego będzie póki co zwożona ropa, póki ta cena nie wzrośnie. 4 dyliżansy w zupełności wystarczą. W międzyczasie puszczam kolejnego dozera, który będzie tutaj przeszukiwał, czy nie ma gdzieś innego źródła ropy. W przyszłości będziemy mogli z jednej platformy jakby do kilku złóż sięgać, będziemy mogli te rury pogrubiać, żeby więcej ropy nimi transportować, będziemy mogli przyspieszać te wagony, będziemy mogli zwiększać ich maksymalną ilość, którą możemy posiadać. Grę przyspieszać możemy już, ale jeszcze tego nie będę robił, żeby maksymalnie dobrze móc wam tu tłumaczyć. I znalazł ropę w tę stronę, gdzieś tutaj. Pytanie tylko, czy opłaca nam się po nią sięgać, albowiem no do końca pozostał już tylko miesiąc. Te plansze są jeszcze bardzo, bardzo krótkie, początkowe i no nie jestem taki pewien. Chyba wolałbym pozbierać tu trochę ropy z tych złóż, które mam, żeby je sprzedać, wyjść maksymalnie na zero, tak jak tylko będzie to możliwe, prawda? I wtedy zakończyć poziom, bo jest to jeden z pierwszych poziomów, ale tu już widzę, że no delikatne problemy zaczynamy mieć w silosie. I albo będę musiał za chwileczkę dobudować drugi, albo sprzedawać po nieco niższej cenie, ale widzę, że już w lewej korporacji cena zaczyna bardzo, bardzo szybko rosnąć, także niech dyliżanse, może dostawimy z jeden dyliżans i niech on pozbiera jeszcze trochę ropy, bo zobaczcie, jeszcze chwileczka dosłownie i tutaj będziemy mogli sprzedawać po całkiem sensownej cenie, więc ja nie chciałbym wydawać. Dobra, myślę, że już jeden z dyliżansów Może zacząć pomalutku tutaj dowozić ropę i dobra, myślę, że wszystkie 5 już tutaj oddelegujemy. Czy uda nam się do końca miesiąca przetransportować całą ropę? Nie sądzę, więc dokupmy dwa dyliżanse jeszcze, żeby zrobić to maksymalnie szybko. Jeszcze jeden, zostało nam już tylko kilka dni, mogliśmy trochę wcześniej zacząć to robić. No i tutaj mój błąd, bo za bardzo się skupiłem na gadaniu i zrobieniu tego niby ładnie, a wyszło to jak wyszło. Moi kochani, więc początkowych 2,5 tysiąca dolara zostało nam tylko 1100. Początek bardzo, bardzo przeciętny, jeżeli o to chodzi, jesteśmy bez żadnych upgrade'ów. W tym momencie mamy już dostęp do fabryki, gdzie możemy ulepszać sobie rury. Możemy sprawiać, że z jednego miejsca jakby wychodzi kilka rur, że będziemy mogli poszerzać sobie te rury, albo że rozmiar silosów będzie większy. My sobie poszerzymy rury na start i to będzie wszystko, co zrobimy. Ruszamy od razu na aukcję i tutaj widzimy, jak było z ropą na tych terenach, więc spróbujemy sobie gdzieś tutaj wydobyć. Na przykład każdy rozstawia się w swoim miejscu, płacimy za ziemię 1000 dolarów i w tym momencie będziemy mieć już pół roku na wydobycie, prawda? Dobrze mówię, że pół roku? Tak, do June 30. Początkowa cena w korporacji po prawej jest $1.13, więc bardzo szybko wystawiamy tu dwóch łebków, przyspieszymy sobie trochę. Być może uda nam się coś sprzedać po fajnej cenie, byłoby zajebiście, jakby tutaj coś znalazł, ale widzę, że dosyć średnie jest, jeżeli o to chodzi. Dobra, stawiamy tu platformę na pewno już, żeby szukać ropy jak najszybciej. Jest już ropa, pogrubiamy od razu rury, bo mamy pogrubione, stawiamy 4 dyliżanse i wysyłamy tu, bo tu też jest bardzo dobra cena i z pogrubionej rury idzie to bardzo szybko i od razu sprzedajemy. Tutaj jest kolejne złoże, więc natychmiast tutaj druga platforma, też pogrubiona rura, jak najbardziej i kolejne 4 dyliżanse. Tym razem nie zmarnuję tej okazji na robienie tego powoli i tłumaczenie wam. Tak jak widzicie, to wygląda na sensowniejszym tempie, działa to dużo, dużo sprawniej i od razu zaczynamy sobie fajnie zarabiać, naprawdę. Już mamy dwa koła, więc wysyłamy od razu dwóch kolejnych typuniów, którzy będą wyszukiwać nam złóż. Stawiamy sobie silos od razu za chwileczkę, tu jeszcze możemy przez chwilę posprzedawać, żeby mieć tej kasy dużo, i tu widzimy, że będzie gdzieś kolejne złoże. Przekopiemy się od tej rury, pociągniemy, bo ona już jest zupgrade'owana delikatnie, co dla nas jest oczywiście bardzo dobre i tu sobie pogrubimy te rury i widzimy, że tu zaczyna rosnąć cena. Więc za chwileczkę będziemy sprzedawać do prawej korporacji i możemy robić to już teraz jak najszybciej i leci bardzo, bardzo dużo ropy. Kolejne 3 dyliżanse sobie zatrudnimy, żeby szybciej to robić po prostu. Trzeba bardzo ostrożnie, żeby tutaj za wysoko nie poszedł ten wskaźnik, bo jeżeli ropa przestanie się mieścić w budynku, to może się okazać, że zaczyna się wylewać, a za wylanie ropy płacimy ogromne kary. $1.30, cena naprawdę przezajebista, także dyliżanse wysyłamy. 6000 udało nam się zarobić, 7000 już w tym momencie. Wynik bardzo, bardzo dobry.
Typunio próbuje tam szukać jeszcze jakiejś ropy, ale chyba więcej na tym poziomie póki co nie znajdziemy. Aha, nie możemy zakończyć wcześniej jeszcze tego poziomu. Nie możemy. Dopiero jak będzie on trwał rok, to byśmy mogli, więc z zarobioną kwotą prawie 8000 dolarów możemy tylko poczekać, aż całość się już zakończy, bo większość ropy tu nie ma. Moglibyśmy poszukać na ślepo jeszcze. No ja puszczę jeszcze jednego ziutka, aczkolwiek nie sądzę, żeby on cokolwiek znalazł, bo on jeszcze, zobaczcie, tylko do tej głębokości szuka. Jeżeli ich sobie zupgrade'ujemy, co za chwilę będziemy mogli robić, to oni będą w stanie szukać na większą głębokość, w związku z tym będziemy mieli większą szansę na to, że dostaniemy się do złóż ropy, które są położone niżej. Tak to byśmy musieli drillować na oślep, a zobaczcie, to nie jest zbyt tanie, więc ja wolę tutaj z pewnymi prawie 8000 dolarów zostać i dzięki temu... Zobaczcie, tu były jeszcze złoża ropy, ale niestety nie bylibyśmy w stanie ich wykryć i może byśmy na nie trafili, może nie. Póki nie mamy zupgrade'owanych typuniów, nie ma co. Na plus jesteśmy 7705 dolarów i zobaczymy, jak to jest w porównaniu do przeciwników. Nadal poszło im nieco lepiej, no to jest poziom expert, więc tutaj na pewno będziemy musieli się sporo więcej napocić. Pamiętam, że na normalu praktycznie każdy poziom ich zjadałem, no tutaj na pewno nie będzie to aż tak proste. Teraz mamy do dyspozycji również Edwarda w workshopie, który właśnie będzie w stanie sprawić, że nasi ludzie mogą od teraz głębiej wykrywać ropę i od razu idziemy na kolejne ziemie. No widzimy, że tutaj dosyć sporo jest tej ropy, w przeciwieństwie do naszego miejsca, gdzie nie było jej prawie wcale. Więc pójdziemy sobie tu, zobaczymy, czy będą się chcieli licytować. Jeszcze nie, więc super, spróbujemy sobie tutaj w takim razie to zrobić i idziemy kopać. 2,5 tysiąca dolarów na start, let's go. 80 centów po prawej, z lewej strony rośnie, z prawej też rośnie, więc zobaczymy, może uda nam się. Trzeba bardzo szybko zrobić odwierty, jeżeli się uda. Dobra, tu już coś mamy, idziemy od razu w dół. Tam też coś mamy, ale wolę najpierw z jednego mieć pewne wydobycie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I od razu wysyłamy diligence tutaj po dolar 20 prawie, żeby wydobywały. Tu idzie od razu kolejna platforma obywatelska. I pięknie zaczynamy wydobycie. Kolejne dwa diligence. Opierdalamy, póki mamy tutaj wysoką cenę. Bardzo ładnie. Kolejne dwa diligence. Lecimy, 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 póki cena jest dobra. Ostrożnie, żeby nie było spoilage. Pięknie zarabiamy. Od razu idzie dwóch typów do wykrywania. No teraz już rzucamy właściwe obroty, słuchajcie. A nie jakieś kanapeczki, które były na początku z tłumaczeniem. Gdzie typunio coś znalazł? Tutaj. Dobra, więc budujemy kolejną platformę. Absolutnie tu już cena jest zbyt niska, więc stawiamy dwa silosy i za chwileczkę będziemy przechowywać tam olej. Tu robimy wyszukiwanie i tu coś znalazł gość, więc tutaj prowadzimy linę, bo tutaj się już skończyła. I tu mamy bardzo ładnie kolejną platformę dostępną. Bardzo w porządku, 1000 dolarów jeszcze dla nas. I to jest kolejne o kurde, i kolejne jeszcze złoże ropy. Więc zaraz się tam pewnie wrócimy, bo tu dotarliśmy do jakiegoś i tu jeszcze jest jakieś, które byśmy mogli wydobyć, jeżeli się postaramy.
Ale dobra, tutaj płynie w każdym razie. Odkładamy w silosach, dobudujemy tutaj kolejny silos i czekamy na wzrost cen. Czas mamy do 30 June, July, August, do 30 czerwca. Musiałem sobie tak zweryfikować w ten sposób. Dobra, po prawej stronie widzę, że rosną ceny i to oznacza, że pomału zaczynamy dyliżansy tam wysyłać, żeby się wyprzedawały, bo też nie mamy już aż tyle miejsca w silosach, ile bym chciał. Dobra, i cena już jest jak najbardziej akceptowalna, więc zaczynamy masową sprzedaż. Tam już wyczerpałeś źródło, więc teraz leć tutaj. Dokładnie na 97 centach stanęła ta cena tutaj. Dla mnie w sumie całkiem spoko, jeżeli o to chodzi. Zaczyna spadać, więc jak spadnie poniżej 90 centów, to pauzujemy. Chociaż nie zostało nam aż tak dużo czasu, więc ja bym nie był aż taki pewien. Tam coś znaleźliśmy jeszcze. Zejdziemy tu, dobra, tam prawdopodobnie się za chwilę wyminą. Przyda nam się jeszcze kilka dyliżansów, żeby nieco szybciej wyprzedawać, w razie czego. I tu coś widzę, że jest, a tu się właśnie skończyło, więc w sumie spoko. Zejdźmy tu jeszcze w dół i tu zaczynamy bardzo, bardzo masowo sprzedawać, bo nie zostało nam naprawdę już dużo czasu, więc wszystkie 15 dyliżansów, które mamy, oddelegowujemy. Tu budujemy większą rurę, żeby szybciej szło wydobycie. No i wyprzedajemy w takim razie ile się da, po 95 centów. 97 już cena rośnie, więc naprawdę przegenialnie. Tutaj ostrożnie, żeby spoiler nam nie wszedł. I pięknie, zarabiamy pieniądze. Tu jeszcze coś powinno być, wysyłamy rurę. Nie mamy już dużo czasu wcale, ale jest jeszcze jedno źródło ropy, z którego wydobędziemy ile się da i opierdolimy za naprawdę ładną sumkę. Sprzedajemy teraz tu po prawej, bo tutaj pięknie rośnie cena w ostatnie dni i ostatnia ropa już idzie i zarobiliśmy 12 409. Cudownie, fantastycznie, fenomenalnie. Wynik absolutnie bardzo dobry. I już udało, nie udało nam się być lepszym od kurde naszych rywali. Cały czas tutaj radzą sobie nieco lepiej, ale zrobiliśmy naprawdę 150% tego, co mogliśmy, a będziemy starać się, by było oczywiście jeszcze lepsze, jeszcze lepiej. Teraz mamy na dodatek do dyspozycji stajnię, dzięki czemu możemy sobie zrobić licznik dyliżansów, możemy powiększyć sobie wielkość naszego stada, możemy ich upgrade'ować, ale to wszystko będziemy sobie robić w trakcie. A póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli chcecie więcej Turmoila, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i naprawdę, naprawdę dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, cześć!